Proszę Państwa, schron z widokiem na Świdnicę. Kiedy ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku wojska radzieckie opuszczały Polskę, dowódca północnej grupy wojsk i pełnomocnik rządu Z S R R do spraw pobytu wojsk radzieckich w Polsce generał Wiktor Dubinin ujawnił, że P G W miała tu broń jądrową. O, o, <laughs> a ja chciałem iść dalej. A tu schodki zrobiły nam psikusa i zaraz będziemy szukać tego schronu, bo on tu się gdzieś schował. Także witam wszystkich serdecznie ponownie, dzielny Maciuś i przystojny Bebcio. Proszę Państwa, zapraszam.
Maciuś drogę do schronu w końcu znalazł.
Tak, znalazłem drogę do schronu z, e, poradzieckiego. Proszę Państwa, zapraszam wszystkich na odcinek, nie przegapcie, bo sam nie wiem, co mnie tu czeka. Nie wiemy. I co my się wpakowujemy. Idziemy zerknąć, także widzimy się przy... na miejscu. Proszę Państwa, jesteśmy w lesie koło Świdnicy, opuszczonych schron z czasów zimnej wojny. Tada! Gruba, co? Wow. Proszę Państwa, uważaj. O kurde. O w mordę kalafiorka.
Jak to jest z czasów wojny, tak?
Ja pierdzielę. Ale klimat. No nie masz latarki?
Nie ma.
Wow! Wow! Ale hangar! Chłopie! Robi wrażenie, co? Aha. Sprytne wejście. Spoko. Wracamy. Ciekawe, czy ma tajemne tunele. Takie cacuszko, patrz jak to wygląda. Ale mam dobrą latarę, co? Proszę Państwa, cztery tysiące lumenów. I tak trzeba podmienić, widzę, latarkę i dwóch baterii. Ej, dobra, misiu. Co? Co kurwa ma? To.
O kurde, ale sprytne. Pomieszczenie za pomieszczeniem. Proszę Państwa. Butelek. Więcej niż komarów. I kolejny hangar. Tak. Wow. To jest tak jak w Sobótce. Widzisz, co oni zrobili? Ale czad. Idziemy. Ślepy zaułek.
O masz, no to się nachodziliśmy.
Dobra, chociaż wiemy, proszę Państwa, że uważaj na pręty. Tutaj, proszę Państwa, wielka konstrukcja. Jak widzimy, w kształcie jakiegoś czworoboku jest opatulona niesamowitą kopułą. Jeszcze mnie intrygowało skręcić w lewo. Proszę pana. Tak. Patrz, jaka mozaika. O, w mordę. Kolejne tajemnice. Chodź tutaj, zobaczymy. A w ogóle patrz, jaki tu wkręcek się zrobił. Aha. Sio. Tutaj można, proszę Państwa, na czwóraczka. To jest identycznie podobnie zrobione jak w Sobótce. Proszę Państwa, jak w Sobótce. Eee, ty, tam jest pięterko. Ale poezja. Zobacz, czy to jest stabilne. O nie, bo ty ważysz stówę, chłopie, ty to rozwalisz.
No właśnie.
Zresztą zaraz, jeszcze nie przeszliśmy całego bunkra.
Wow. Czad. Ale powiem tak. Ogołocone. Kable. Dobra, ale fajne te, fajne te pomieszczenia. Ciekawe, co tutaj było. Jak te bunkry później miały jaką praktykę. Okej. Ale miazga. Aha, widzisz? Tam widzieliśmy na dole. Izdietinie. Trzynasta. Dobra, czyli to jest cyrylica. Tylko jeszcze tutaj zaglądnijmy. Jo, cię kręcę. Piecyk to był. To był piecyk, kolego. Czekaj, pozwól, że wyjdę na zewnątrz, zobaczyć, co tu się dzieje. Jo, jaki hangarek ładny. Popatrz. Ale to jest teraz. Patrz, jakie, jak to widać, jakie to jest porządnie zrobione. Wydawałoby się, choć jeszcze wrócimy na drugie skrzydło i spadamy. Idziemy, proszę Państwa, do końca i mamy zaliczone. Co to było? Czemu wyszedłeś?
No skąd?
No stąd.
A nie chcesz już? A idziemy dalej?
No ja tam chciałem pójść na tamto skrzydło. Ja myślałem, że żeś wyszedł, bo, bo chciałeś sprawdzić, czy ktoś tu jest.
Aha.
Ale ja jeszcze tego skrzydła nie zwiedziłem. Wracamy. Bo tak, tak mi się wydawało. Dawaj. W lewo i spadamy.
To jest intrygujące. Aha, bo to echo. Kurczę, ale ci burczy w brzuchu po tej kawie. Proszę Państwa, wszystkie pomieszczenia podobne. Tak. Wszystko bliźniaczo. I... Wow! Dobra. Tu jest wyjście na górę. Myślę, że można tam też dojść. Po prostu wdrapując się na, na górkę, po prostu drogą polną. I spróbujemy tam wejść na sam szczyt. I tu też jest ciekawe, no ale tutaj ja nie będę wchodzić, bo jest ten cienias. Jeśli chodzi o...
Nie chcę, żeby to był nasz ostatni urbex.
Tak, jeśli chodzi o wysokość, jestem. Dzięki Bolek. Więc fajnie, ależ klimat. Dla miłośników tego typu obiektów powala. O, tutaj może da się wejść. Patrz, jak to w ogóle jest zarąbiście zrobione. Jak ty nie chcesz, bebe, to nie idź. Ja, ja se tam wejdę, dobra?
Na górę?
Tak, tu.
A da się?
Tak.
Ej, to ja też.
Tylko bądź ostrożny. Proszę Państwa, uff, wspinamy się teraz na bunkier. On, on jest naprawdę zrobiony profesjonalnie. Przeolbrzymi. Tutaj coś jest. Tam trzeba też być uważać, żeby... Nie wiem. Popatrz, to jest las. Las na bunkrze. Ten otwór, <clears throat> ten otwór był z tamtej strony. Ja bym z miłą... Jest! Wow! Co tam znowu? Jest, chłopie!
Znalazłem to. Proszę państwa. Ktoś kto przyjdzie tu na grzyby, to się... Proszę państwa, kto przyjdzie tu na grzyby, ten się zdziwi. Tak, to jest to miejsce, które przed chwilą babcia widzieliśmy. Zejście. Wow. Kapitalnie. Dobra. Chyba to by było na tyle. Schodzimy stąd i lecimy do Wrocławia, tak? Było miło, dziękujemy pięknie za kolejny odcinek, nietuzinkowy. No bo emocje i przygoda jest zawsze. Także subik, like, comment if any. I widzimy się na kolejnych przygodach Tytusa, Romka i Tomka. Ty jesteś... Ty, ty jesteś Romek!
Romek? Mogę być Romek.
Podobny do niego. Proszę państwa, to jest Romek.
Mogę być Romek.
No, ja...
Czemuż by nie?
No identyko, no ale kim ja będę? Tym karłem czy małpą? <laughs> To se proszę wybrać. Dobra, <laughs> siema, miłego, do zobaczenia. Pa, pa.
No i
Uważaj, albo jeszcze zostańcie, bo może coś będzie ciekawego. Ale miód. Miód palce lizać. Ile to tajemnic sobie skrywa, tego nie wie nikt. Cio bambino.